Hejka widzowie, witam was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brookhaven i jestem już ubrana na czarno, więc zbudujemy sobie malutki domek. Mm, mały o ten... Yy, o, Ola. Mm. Dobra, mamy domek zbudowany. Teraz zamkniemy go sobie, żeby nam nikt się tu nie wbombił. Yy, weźmiemy motorek. Kto to jest? Już go nie ma. Yy, bierzemy sobie motorek. O ten, mam ochotę na niego. I jedziemy. Jedziemy do banku, bo właśnie tam dziś będzie pierwszy film z takiego, z takiego tego. Ja nie mogę się dziś wysłowić, bo ja jestem ogólnie mega chora. I jedziemy sobie tutaj. Tutaj. Opsa, opsa i do końca. Chyba za szybki mam włączone to. O, tu sobie wjedziemy, żeby nikt nam nie z... Ej, zgnieciona zostałam. O, już wyszłam. Dobra. Ogólnie ja zawsze brałam tego Mini Coopera niebieskiego, bo mi się mega podobał. Wchodzimy sobie do banku, bo to dzisiaj właśnie tutaj odbędzie się film. Bierzemy sobie białą kartę i idziemy okraść pierwsze trzy rzeczy. I jedziemy na piętro. Dobrze, jesteśmy w takim oto miejscu. Jedziemy tutaj. Kurde, wiecie, jak nagrywam pierwszy filmik z tego, bo dwie próby zawsze robię, no to oczywiście też mi za pierwszym nie wyszło. Bierzemy sobie bombę, bombę. O. Alarm złoty wywołany. I mamy diamenty. Dobrze. Teraz musimy... Ja, Jezu, ale będę się jąkać dzisiaj. Bierzemy sobie śpiwór i siekierę. Wchodzimy sobie tu w wyposażenie i bierzemy siekierę na początek. O, idziemy i rozwalamy to. Jak będzie słychać taki dźwięk, to znaczy, że już jest rozwalane. Zastanawiacie się, co jest na górze, nad yy, o tym, o to, co to jest. O tym się przekonacie dzisiaj. Idziemy otworzyć sobie o to i wchodzimy do środka. Wchodzimy w wyposażenie i bierzemy śpiworek. Nie.
Przekręcamy kamerę i wskakujemy do śpiworka. Bierzemy bombę i rozbombiamy kolejną rzecz. Dobra. Bie- Mamy jej złoto, wszystko mamy. W ludzie, wy rozumiecie, jaka ja będę bogata po tym. Dobrze, bierzemy teraz to i to wyłączamy. Ja ciągle się zapominam. Dobrze, potem y, teraz coś, co pewnie was ciekawi. Idziemy tutaj do góry. Yy, czekajcie, bo ja nie pamiętam, jak ja to robiłam. Bo jakby to się tak wchodziło, nie? Ale patrzcie, ja pamiętam, ja nie pamiętam, jak ja to zrobiłam. To my mamy dojść y, o tu. O tam, w tamto miejsce. Ale ja to już dzisiaj robiłam, tylko ja nie wiem jak. Dobra, przesuniemy się. Dobra, co my tu jeszcze mamy w tym ekwipunku? No to weźmiemy, spróbujemy. Ja jestem jakaś dzisiaj specjalna, naprawdę. O. Hu, hu, hu. Dobra, na razie ym, dajemy sobie z tym spokój. Wchodzimy, o tu spróbujemy o tak. Może się uda. Jezusku, która to jest już godzina? Dziewiąta. A co, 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 to, to? What the hell? Ja jestem naprawdę dzisiaj jakaś ułomna. Nie no, żartuję, nie jest aż tak źle. Dobrze. Yy, później sobie to weźmiemy. I idziemy tajną drogą, którą właśnie teraz wam pokażę. Którą pewnie większość osób zna, ale jeżeli ktoś nie zna, no to będzie dla nich. Wskakujemy do basenu i idziemy w dolny róg. I hopsa, biegniemy. Jak widzicie, tu jest dużo światła. Mm, stop, czekajcie, bo ja zapomniałam, gdzie to się szło. Yy, tutaj. Mhm. I patrzcie. Nie, to nie to. To jest moja fura, nie? No. Nie, to coś źle weszłam. A, dobra, ja już wiem, czego źle. Bo, dobra, wejdziemy normalnie, bo mi się przegapiły te. E, pomyliło mi się, jak to się nazywa? Drogi, o. Musimy do szpitala, ale nie, dobra, już nie, będziemy, nie będę se truła głowy tym. Idziemy na górę.
Wchodzimy tu i stawiamy tu bombę. Czego ja nie mogę wyjść? A. O, i patrzcie. Teraz idziemy na to i tu wychodzimy. I, wy... I idziemy. I wyjdziemy też tędy. O co? Aha, dobra, pomyliły mi się drogi po prostu. Dobrze, i my już y, to na tyle w dzisiejszym filmie. Dojdziemy sobie do domku. To na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał wraz z dzwonkiem i wpadajcie na poprzednie filmy. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!